Na zbroi nie ma krwi ani śladów po cięciach. Towarzysz Ciri go, jak wy to mówicie,
Zdezintegrował.
Piękny pancerz, ale nie rozpoznaje rzemieślnika. Ba, nie rozpoznaje nawet, skąd pochodzi.
pewnie dlatego, że należał do jeźdźca dzikiego gonu.
Co? A więc to dziki gon. Tego się obawiałem. Najpierw tu, potem na Hindarsfjall. Czego oni...
Tak, szukają Ciri.
Ale dlaczego?
W żyłach Ciri płynie starsza krew.
A, racja. Jej ród wywodzi się od samej Lary Dorren. Przez to kobiety zawsze miały niezwykłe zdolności. Ale żeby to było aż tak ważne?
Ciri jest wyjątkowa. Podróżuje między miejscami tu i w innych światach. Przestrzeń nie jest dla niej żadną przeszkodą.
A,
Dlatego dziki gon chce ją dopaść.